Tak, proszę Państwa, to już dzisiaj wielki finał Ligi Europy. Kto wyjdzie z tarczą, a kto będzie musiał przełknąć gorycz porażki? Która ekipa będzie dziś cieszyć się zwycięstwem? Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Miło nam, że możemy się z Państwem usłyszeć. Dziś oglądamy wspólnie finał UEFA Europa League, w którym mierzą się dwa najlepsze zespoły tych rozgrywek. Z niecierpliwością wyczekujemy rozstrzygnięcia tego meczu. Drużyna Górnika Zabrze podejmuje G K S Katowice.
Tomku, niby Liga Europy to te trochę mniej ważne rozgrywki, ale w finale i tak zawsze walczy się na całego. Myślę, że i ten mecz będzie czymś niezapomnianym.
A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
G K S Katowice rozpoczyna w następującym składzie. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie jeden trzy cztery trzy nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Zaczynamy finałową batalię w Lidze Europy.
Jarosław Kubicki. Teraz tylko trafić! O, naprawdę, dobra obrona. Piłka w pole karne. Nowak. Ma z kim rozegrać tę akcję. Ma teraz trochę miejsca. Zdecydował się teraz zejść do środka. Poprzeczka, ale co będzie dalej? Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Czasem o wyniku decyduje.
Groźnie, może strzelać! O, chyba wpadnie! I oto jest pierwsza bramka w finale UEFA Europa League. Oby nie ostatnia!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
Wznawiamy grę przy stanie jeden zero. Kowalczyk. Gubi piłkę Gieksa. Czerwiński. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Stratę teraz notuje Górnik Zabrze. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Aj, niewiele brakowało. Dobry pomysł. Aż szkoda, że strzał niecelny. Clemens. Kowalczyk. Piłkę ma Górnik Zabrze.
Co zrobi w tej sytuacji? To powinno było przełożyć się na dwubramkowe prowadzenie.
Nie wierzę, że to nie wpadło. Mogło być komfortowe prowadzenie, a tak dalej mamy sytuację stykową.
Gieksa odzyskuje piłkę. G K S Katowice coraz bliżej szesnastki drużyny przeciwnej. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Przejęcie piłki obok bramki. Pressing się opłacił. Okazja może być groźnie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na... Czas na drugie czterdzieści pięć minut. Grę zaczął zespół G K S u Katowice, który przegrywa rywalizację jedną bramką. Zrelak. Uwaga, znalazł się na linii strzału, blokuje. Cóż za interwencja! Piłka mija bramkę nad poprzeczką. Oj, trochę przysnęła obrona. Groźna strata, blisko własnej bramki. Ale był czujny, brawo! Sztab Gieksy zamierza coś zmienić. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. I za chwilę powtórka z rozrywki, rzut rożny. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Niezła akcja, może być interesująco. Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie. Ma z kim rozegrać tę akcję. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. Gieksa przenosi akcję bliżej pola karnego. Ten korner to jest dla nich szansa na wyrównanie. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Piłka znowu po ich stronie.
Skutecznie przecina to podanie. Dobra interwencja.
Doskonała okazja do wrzutki. Nie ma wątpliwości, ostatni dotykał zawodnik, czyli mamy korner. Do końca podstawowe. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Uwaga, dalej groźnie. Gol! Mamy wyrównanie w tym meczu. Co tu się dzieje teraz na trybunach, proszę Państwa?
Tak, szał radości teraz, ale i wyraźna ulga. Mamy remis, nadal mogą tu sięgnąć po trofeum. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Nie ma co czekać. Jeśli chcą to wygrać, to muszą tu coś jeszcze strzelić. Może teraz. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Szybki kontratak. Mocne uderzenie w światło bramki. Golkiper wyciąga się jak struna. Musi to wykorzystać. No cóż, strzał nie dotarł do celu. Przed nami ostatnie pięć minut regulaminowego czasu gry. Cóż za pokaz defensywnych umiejętności! Idealna okazja do wrzutki. Dobry teraz atak na piłkę. dziewięćdziesiąt minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę. Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto lepiej rozkładał siły. Uwaga, teraz szansa na dośrodkowanie. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Może zrobić się ciekawie. Ale nie tak łatwo. Udana interwencja następuje po nieudanej. Brawo. No, zapowiada się ciekawa akcja. Szansa! Czy przełamie impas?
Czy to wykorzysta? To nie koniec. I trafia! Trafia! Ta bramka sprawia, że losy tego finału Ligi Europy mogą być nie do odwrócenia.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę. Druga połowa dogrywki zaczyna się. Uwalnia się, co z tego będzie? Jeszcze jest groźnie. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Rozpoczynają, jest trzy jeden. Alan Czerwiński. Czerwiński. Kowalczyk. O, ciekawa akcja. Popatrzmy, co z tego będzie. Podanie na wolne pole. Przerywa tę całkiem groźnie zapowiadającą się akcję.
Bez zawahania teraz w obronie.
I teraz dobra okazja do kontry. Obiecująca wrzutka. Idealny przechwyt, pachnie bramką. Rozpoczną od rzutu rożnego.
Dośrodkowuje pod bramkę. Nic z tego jednak nie będzie. Uwaga, udany przechwyt teraz. I tutaj już nic nie zdziałają. Świetny odbiór. Koniec meczu! Koniec finału Ligi Europy! Wiemy już wszystko! Znamy drużynę, która odbierze to trofeum.
Radość jednych i smutek drugich to obraz.